Rozpoczęcie sezonu Porsche Club Poland, pierwsza impreza pucharowa z całego cyklu. Dzięki uprzejmości Porsche Centrum Warszawa mamy również prezentację najnowszej 911.
Możesz nie tylko obejrzeć, możesz nie tylko wsiąść i się przymierzyć, ale przejechać się i przejechać się w takich warunkach, o jakich ten samochód został stworzony.
Klienci mają okazję cały dzień tak naprawdę jeździć nowymi samochodami. Zainteresowanie jest na tyle duże, że musieliśmy troszeczkę przedłużyć nawet imprezę.
Fantastyczna przejażdżka. Samochód spełnił wszystkie moje oczekiwania.
Bardzo lekkie, dynamiczne i bardzo dopracowany generalnie samochód.
Czuć moc, siłę w tym samochodzie.
Nowe Porsche 911 jest jak zwykle szybkie. Widać dużą różnicę w porównaniu do poprzedniego modelu. Jest bardziej dynamiczne, przyspiesza 0,4 sekundy szybciej do 100 na godzinę, co przy takich przyspieszeniach naprawdę stanowi dużą różnicę.
Dodatkowe atrakcje mieliśmy w postaci Łukasza Czepieli, który dokonał tutaj niesamowitych rzeczy.
Łukasz Czepiela jest człowiekiem, który bez wątpienia jest jedną z największych legend w polskim lotnictwie. Polak, który startuje w Red Bull Race.
Latam od 21 lat i cały czas rozwijam się jako pilot. Jeszcze daleko mi do tego, gdzie chcę być. Natomiast jazda na torze, zwłaszcza takim samochodem jak 911, robi na mnie niesamowite wrażenie i chciałbym jeździć jak najczęściej tylko mogę.
Jeszcze wieczorem spotkamy się w bardzo szerokim gronie całego Porsche Club Polska oraz części klientów Porsche Centrum Warszawa w Kazimierzu Dolnym, w hotelu, gdzie będziemy mieli wieczorną imprezę jeszcze z dodatkowymi atrakcjami.